Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie po kolejnym weekendzie z Pucharem Świata w skokach narciarskich. Tym razem obserwowaliśmy zmagania skoczków na Gross-Titlis-Schanze w Engelbergu. W tym magicznym Engelbergu, który miał przynieść przełamanie podopiecznym Macieja Maciusiaka. I czy przyniósł? No, musicie przyznać, że trochę tak. Ale o tym jeszcze w późniejszej części odcinka. Od razu przejdę do meritum, dlatego że naprawdę ten Engelberg w tym roku dostarczył tematów multum. Po pierwsze i przede wszystkim, to był najbardziej loteryjny weekend w sezonie. I to trzeba powiedzieć na początku, w środku i na końcu tego odcinka, bo chcę, żeby to dobrze wybrzmiało, że te wyniki, które, które widzieliśmy, nie do końca można uznać za sprawiedliwe i wiarygodne. Jeśli chodzi o formę Polaków, to właśnie przez te czynniki uważam, że nie jesteśmy tak słabi, jak byliśmy w sobotę, ani nie jesteśmy tak mocni, jak w cudzysłowie mocni byliśmy w niedzielę. No bo wystarczy spojrzeć na to, kogo zabrakło w niedzielę w drugiej serii. Chociażby Jasona Colby'ego, który kapitalnie skakał tutaj od piątku i całą sobotę. W drugiej serii zabrakło także chociażby Tschofeniga, który może w formie nie jest wybitnej, ale bez przesady. Fuberta, który jest okazem solidności w tym sezonie. No także kilka tych niespodzianek było, które na pewno wpłynęły na przykład na to, że Maciej Kot załapał się do drugiej serii. Były także dyskwalifikacje w ilości nadmiarowej i o ile dyskwalifikacja Włocha, Turka czy Rumuna nie wpływa znacznie na mm, klasyfikację, o tyle na przykład dyskwalifikacja Daniła Wasiliewa czy Władimira Zografskiego, no już nam trochę tą klasyfikację odmieniła i trzeba wspomnieć o tym, że dyskwalifikacja Zografskiego to na razie najpotężniejsze nazwisko upolowane przez Matthiasa Hafele w jego dotychczasowej karierze jako kontrolera sprzętu. Tak można było przypuszczać, że będzie w Engelbergu taka próba pogrożenia palcem. Co prawda liczyłem nawet na dyskwalifikację jakiegoś, jakiegoś Austriaka, Niemca bądź Norwega. O Polakach nie wspomnę. Ale jednak widać, że te mocne nacje na razie się trzymają. Na razie jeszcze Matthias się boi ich zdyskwalifikować, bo to, że jest za co, no to w paru momentach widzieliśmy. I myślę tutaj na przykład o kombinezonie Pawła Wąska z niedzieli, który na ten moment wydawał mi się najobszerniejszym kombinezonem, jaki widziałem w tym sezonie, ale mówię, to może być moje złudne wrażenie, po prostu jakoś tak zwróciłem uwagę, nie musicie się z tym w ogóle zgadzać. Ale do meritum już do odcinka. Pierwsza sprawa. Polacy.
Tak jak mówiłem, nie jesteśmy ani tak słabi jak w sobotę, ani tak dobrzy jak w niedzielę. Dla porównania sobota nam przyniosła czterdzieści trzy punkty, niedziela prawie dwa razy tyle, osiemdziesiąt dwa. I jest to drugi najlepszy konkurs Polaków w tym sezonie. Oczywiście większość zasług należy się Kacprowi, Kacprowi Tomasiakowi, który po prostu dźwiga na polskich barkach te nasze polskie skoki. Naprawdę świetnie spasował się z tym obiektem. Widać, że wiatr w plecy mu nie przeszkadza. I tacy zawodnicy jak on, Hoffman, czy też paru innych, widać było, że oni tą symbiozę z Grosstittelschanze złapali szybko i przez cały weekend czuli się na niej wybornie. Szkoda tych warunków w pierwszej serii sobotniego konkursu, bo myślę, że też Kacpra było na spokojną dziesiątkę stać, co już udowodnił w niedzielę, gdy w każdej z trzech serii oddał skok na top dziesięć i Bogu niech będą dzięki, bo naprawdę potrzebowaliśmy takiego konkursu, żeby nie podchodzić do, do tego turnieju czterech skoczni w grobowych nastrojach. Po tej sobocie naprawdę już wydawało się, że koniec jest bliski, a tutaj można po niedzieli powiedzieć, że jeszcze polskie skoki nie zginęły. Jeszcze jest jakaś nadzieja na przyzwoity turniej, nie mówię, że jakiś fantastyczny, bo nie tylko Kacper, o którym już wszyscy napisali wszystko, ale też przebudzenie Pawła Wąska. O kombinezonie już wspominałem, ale kombinezon nie skacze. Umówmy się, centymetr, półtorej w te czy we w te, to nie robi takiej różnicy, żeby z pięćdziesiątego pierwszego miejsca nagle wskoczyć na spokojny środek drugiej dziesiątki. Były też delikatne szczęście w pierwszej serii w niedzielę, ale w drugiej już Paweł w trudniejszych warunkach wytrzymał, dał radę. No i mam nadzieję, że teraz już pójdzie za ciosem. Mówię to też o całej naszej kadrze, bo także Kamil oddał lepsze skoki w niedzielę, chociaż on wybitnie nie trafiał z warunkami, był największym pechowcem. No proszę, zobaczcie, jak skocznia w Engelbergu potraktowała dwóch zawodników, którzy się z nią żegnali tym konkursem. Kamil Stoch, największy pechowiec, prawie plus sześćdziesiąt punktów licząc obie serie. I Manuel Fettner, który dostał taką kosę w plecy w drugiej, że wylądował na trzydziestym miejscu. Naprawdę, niby Góra Aniołów, przyjazne miejsce, piękne widoki, a takie chamskie zachowanie ze strony tego wzgórza. No po prostu wstyd, kompromitacja. Proszę się na więcej razy poprawić. Czego możemy żałować? To na pewno tego, że Piotrkowi nie udało się tej serii punktowej podtrzymać. Widać, że i skok trochę gorszy, no i warunek też nie sprzyjał i podzielił los też wielu innych, nawet lepszych zawodników, którzy pewnie oddali lepsze skoki, no ale w tych warunkach po prostu nie wszystkim było dane mm, awansować do drugiej serii, bo tutaj jednak główną rolę odgrywał wiatr.
I już tak trochę kończąc temat Polaków, to ja mm, siadałem przed telewizorem do tych konkursów w Engelbergu z dwoma pytaniami. Po pierwsze, czy to już naprawdę będzie zjazd Kacpra Tomasiaka do trzeciej, czwartej dziesiątki? I drugie, kto będzie tym, który odpadnie z walki o turniej czterech skoczni? To były dwie kwestie, które mnie najbardziej intrygowały, jeśli chodzi o polską kadrę. O pierwszej już powiedziałem. Kacper Tomasiak tutaj zamknął wszelkie dywagacje tym konkursem. Widać, że to w Klingenthal to była tylko wypadek przy pracy ta niedziela. Efekt warunków skoczni, może jakiegoś takiego słabszego dnia. W Engelbergu czuł się już jak ryba w wodzie. A druga sprawa? Oglądaliśmy tą pasjonującą walkę o wyjazd na turniej czterech skoczni. Po piątku wydawało się, że Paweł Wąsek już może się spakować. No ale potem przyszła niedziela, w której, jak to kapitalnie ujął Michał Korościel, Paweł Wąsek uciekł spod topora. Oczywiście tym toporem jest Wojciech Topór, czyli trener, który jeździ z zawodnikami na Puchar Kontynentalny. No bo wiadomo było, że ten, który nie pojedzie, po, po świętach znów wróci do Engelbergu, aby skoczyć w Pucharze Kontynentalnym, spróbować wywalczyć dla siebie powrót do Pucharu Świata. No i Paweł znienacka odpalił w tej pierwszej serii, wszedł do drugiej, tam też skoczył nieźle. No i notując najlepszy wynik w sezonie, no musiał sobie zagwarantować wyjazd na turniej czterech skoczni. Nie jesteśmy Austriakami, żeby po takim wyniku kogoś odpalać. No i w ten sposób Dawid Kubacki, który miał fatalny, przefatalny weekend, w sumie te ostatnie dwa, tak prawdę powiedziawszy, no musi się spakować grzecznie po świętach, ponownie udać się do Engelbergu. Tam wraz z swoim kolegą recydywistą z marca, Olkiem Zniszczołem, będą się tłukli w Pucharze Kontynentalnym. Spotkają też swojego kolegę, Thomasa Thurnbichlera. Powiem wam, chciałbym widzieć to ich pierwsze spotkanie. No tak oczywiście sobie żartuję, no wiadomo, że tam nie będzie jakichś ekscesów, może panowie się nie kochają, ale, ale też każdy jest profesjonalistą i przyjeżdża tam pewnie zrobić swoją robotę. No i powiem wam, że Maciej Maciusiak P R-owo na pewno zapunktował, bo przypominam, że Olek, że Dawid to są jego zawodnicy, to on ich przygotował do sezonu, to jest jego autorski projekt. No i przyznaje się poniekąd, że te przygotowania zawalił. W tej chwili w piątce na turniej czterech skoczni mamy Macieja Kota od Wojciecha Topora, Kacpra Tomasiaka od Wojciecha Topora, Kamila Stocha od Michala Doleżala, Pawła Wąska od Macieja Maciusiaka i Piotra Żyły od Macieja Maciusiaka. Także można powiedzieć, że gdyby to był Sejm, to Maciej Maciusiak byłby w opozycji. Ma mniejszość w tej kadrze. Ciekawym faktem też jest to, że tym razem Dawid Kubacki już nie protestował, jak to było za czasów Tomasa, że on, broń Boże, na żaden puchar kontynentalny nie pojedzie, tylko będzie trenował w domu. A tutaj, proszę bardzo, grzeczna zsyłka do Kontynentala i walczymy, panie Dawidzie. Bodajże po dziesięciu latach Dawid wraca do zawodów drugiej ligi. No i kończąc wątek Polaków, bo i tak wyszedł mi trochę za długi. No ale wybaczcie, w końcu można było coś pozytywnego o tych naszych orłach powiedzieć. Mm. Cieszy mnie szczególnie wyjazd Macieja Kota na turniej czterech skoczni, bo wiemy, że Maćkowi uciekł wyjazd do Lillehammer na ostatniej prostej. Mm. Potem grzecznie czekał, trenował, wszedł z grupy krajowej, zrobił świetny wynik, punkty, potwierdził to w Klingenthal. Tu wydawało się, że będzie jakaś lekka zadyszka, też na pewno walczył o to miejsce do końca, też pojawiła się dodatkowa presja, ale w niedzielę Maciej uniósł temat, dowiózł punkty, może cztery, ale lepsze cztery niż żaden. Przerwał tą passę bodajże dwóch konkursów bez punktów, także w pełni zasłużone powołanie na turniej czterech skoczni dla Macieja Kota. Mam nadzieję, że tam mu będzie szło co najmniej podobnie. No i czego się można na tym turnieju po naszych spodziewać? Ja już wiem, że tam pisali wszyscy. Tomasiak będzie walczył o podium, może czwarte, piąte, szóste miejsce. No nie, spokojnie, ludzie. On ma osiemnaście lat. Myślę, że top dziesięć w takim turnieju to byłby wynik niebotyczny. To by mi rozsadziło mózg, naprawdę, bo nie wiem, czy sobie polscy kibice zdają sprawę z tego, że Kacper Tomasiak w tym wieku po prostu bije na głowę wyniki Kamila Stocha w podobnym wieku. Mam nadzieję, że Kacper to uniesie, bo ta presja robi się wokół niego coraz większa. Wyobraźcie sobie, pół roku temu jeździcie na spokojny Kontynental, a tu nagle cyk, cały, cała skokowa Polska liczy, że powalczysz o podium w turnieju czterech skoczni. No po prostu można się od tego zakręcić w głowie, ale to tylko pokazuje, jakie są skoki, jaki progres można wykonać i na plus, i na minus, bo na to też niestety kilka przykładów mamy. Także Kacper top dziesięć, a nawet piętnaście w końcowym turnieju. Dla mnie bomba, rewelacja. Liczę, że jeszcze ktoś drugi do tej walki o top piętnaście dwadzieścia końcowego turnieju, co oznacza oddanie ośmiu skoków.
um, się załapie. Może Paweł, może Kamil się ustabilizuje na ciut lepszym poziomie? Bo Piotrek, no to wiemy, jaki jest Piotrek. To nie jest zawodnik, który potrafi oddać osiem podobnych skoków, żeby się liczyć w walce do końca. Chociaż jak wpadnie w swój rytm, jak się zamknie na skoki jak ten koń z klapkami na oczach, wtedy wszystko się może zdarzyć. To jest Piotrek. Od Maćka wymagam spokojnej kwalifikacji i... Znaczy wymagam, co ja mogę wymagać? No ja sobie siedzę tutaj w kanciapie i <laughs> gadam do kamery. Od Maćka... Maciek by mnie usatysfakcjonował, o może tak, tym jeśli by spokojnie pięć cztery razy wszedł do konkursu i gdzieś tam powalczył o drugą serię. Liczę po prostu, że nie będzie zmiany na część austriacką, bo to by oznaczało, że względnie naszym idzie całkiem, całkiem. Dobrze, już na pewno kończę ten wątek Polaków, bo wyszedł mi strasznie długi, a tutaj jeszcze się działy różne inne ciekawe rzeczy. Zakończona seria Domena Prevca. Domen może podziękować Ryoyu, dzięki Ryoyu, bo Ryoyu ściągnął z niego wielką presję, którą miałby na sobie Domen w Oberstdorfie. Znaczy i tak będzie miał, bo przyjeżdża na turniej jako lider. To oznacza, że każdy i cała Słowenia oczekuje od niego, że z tym orłem po prostu wyjedzie i powtórzy wynik swojego brata sprzed dziesięciu lat. Ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów przewagi. No ale gdyby wygrał sześć razy z rzędu, osiem razy stał na podium, no to każdy by liczył, że może nawet wygra cztery konkursy. A tak seria zakończona. Nie będzie rekordowego siódmego zwycięstwa. Może się skupić już Domen tylko na turnieju. Chociaż trzeba przyzna-, przyznać, że w Engelbergu to już nie był, nie była aż taka dominacja. Nie chcę mówić, że ten sobotni konkurs trochę takim psim swędem mm, się Domenowi trafił, tak nieładnie rzecz ujmując. No ale delikatne szczęście tam było. Może inaczej, wiatr mu nie przeszkadzał. Bo na przykład przeszkodził Ryoyu i Renowi, który moim zdaniem jest z czołówki najbardziej poszkodowanym zawodnikiem tych sobotnich zmagań, ale co zabrało Ryoyowi w sobotę, to mu oddało w niedzielę. Trudne warunki, znaczy w teorii trudne, duża bonifikata, skok na sto trzydzieści dwa metry i dzięki tej bonifikacie nagle okazało się, że Domen musi skoczyć rekord skoczni, żeby ten konkurs wygrać, mimo że miał bodajże cztery punkty przewagi po pierwszej serii. To taki to był weekend. Nie wszystko da się wytłumaczyć, co się działo w Engelbergu. A kto może czuć duży zawód, mimo tego, że dwa razy stanął na podium? No oczywiście Felix Hoffmann. Dawno nie widziałem takiego wejścia kogoś w skocznie.
żeby wygrał cztery pierwsze serie. A to zrobił Hoffmann. Wygrał pierwszy trening, drugi, kwali, mm, seria próbna, no i przyszedł konkurs, no i się trochę zacięło, a trochę warunek nie pomógł. Dopiero czwarte miejsce w tej pierwszej serii, no i atakował podium. Jak się okazało, skutecznie Felix Hoffmann. Pierwszy konkurs skończył na drugim miejscu, drugi konkurs skończył na miejscu trzecim, dwa razy przed swoim kolegą i rywalem Filipem Raimundem, z którym razem będą stawiać czoła niemieckim marzeniom o wygranej w turnieju czterech skoczni. Z całego serca im współczuję. A teraz wyobraźcie sobie, że ktoś mówi wam po pierwszym konkursie w Lillehammer, w którym trzech Austriaków stanęło na trzech pierwszych miejscach, że za kilka tygodni Polacy zdobędą w konkursie o dwadzieścia punktów mniej od Austriaków do klasyfikacji Pucharów Narodów. Powiecie, kurde, ten Maciusiek stworzył potwora, jesteśmy drugą siłą w Pucharze Świata. A tu ni hu hu. Austriacy w Engelbergu byli dopiero czwartą nacją. Coś, co przez cały poprzedni sezon i początek tego wydawało się po prostu rzeczą niemożliwą, tak się właśnie stało. sto dziesięć punktów w sobotę, sto jeden punktów w niedzielę, no i stracili do Słoweńców ponad siedemdziesiąt punktów. Lepsi także byli Japończycy i Niemcy. My byliśmy piątą siłą w ten weekend, za nami byli Norwegowie, którzy wybitnie nie potrafią przekładać skoków treningowych na mm, zawody, a to, co w ogóle odstawił Isak Andreas Langmo dwa razy nie przechodząc do kwa- przez kwalifikacje po tym, jak brylował w Pucharze Kontynentalnym, to po prostu nie wiem, co ten chłopak wymyślił. A teraz zagadka. Jakie dwie reprezentacje mają po siedmiu zawodników, którzy zdobywali punkty w tym sezonie Pucharu Świata? Podpowiem Wam, że pierwsza to Austria, bo to proste. A druga? Tron, tron, tron. Szwajcaria. Tak, Szwajcarzy pokazali, jak wykorzystać kwotę narodową, jak wykorzystać znajomość skoczni i w ten weekend zrobili sobie kapitalne polowanie na punkty, na otwarcie dorobku w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Punkciki dla Kiliana Peiera, punkciki dla Janika Wassera, punkciki dla Felixa Trunza, Sandro Hauswirth, który w Klingenthal zdobył ten pierwszy upragniony punkcik, już ma ich piętnaście. Naprawdę Helweci wywiązali się z roli gospodarzy w sposób wzorowy. Mimo że Gregor Deschwanden Na razie trochę nie dowozi. Widać, że ma kryzys w tym sezonie. To nie jest jego sezon. To reszta kolegów dobrze stara się to maskować, przynajmniej liczebnością zawodników w drugiej serii. No a to, co przecho- a to, co robi Simon Ammann, no to się po prostu w głowie nie mieści. No ten szalony Szwajcar, czterdziestoczteroletni, po prostu jak ten stary lis, czuje, że to jest sezon olimpijski, czyli to jest jego sezon. No i skacze aż miło. Za każdym razem tak naprawdę, może prawie za każdym razem, ląduje za sto trzydziestym metrem Grosstitlischanze. W niedzielę punktów z tego nie było, bo to było dopiero trzydzieste siódme miejsce, ale dzień wcześniej, w sobotę, sobota należała do Simona Ammanna. dwudzieste miejsce. Dawno nie było go w drugiej dziesiątce, no a szesnasta nota drugiej serii to już naprawdę wynik, który w wieku czterdziestu czterech lat jest godny pozazdroszczenia. I na koniec dwie postaci, o których trzeba powiedzieć, takie nieoczywiste z drugiego szeregu. Po pierwsze Jason Colby, fantastyczny amerykański junior. Siódme miejsce w sobotnim konkursie, w niedzielę wycięty, ale to, co pokazał w sobotę, na pewno zapamięta na długo i zapamiętamy też, też my. To taka, można powiedzieć, podsumowanie tego jego świetnego wejścia w sezon. Trzeba przyznać, że Amerykanie mają rękę do tych juniorów. Co chwilę potrafią kogoś wyciągać. Szkoda, że oni później gasną, tak jak na przykład Tate France w tym sezonie. No ale może jeszcze przyjdzie ponownie jego czas. Na razie cieszą się z tego, że Jason Colby jest w czołówce. No i druga postać, Ilja Mizernych. Jeśli ktoś myślał, że kazachskie skoki będą stać tylko na Daniłu Wasiljewie, który tak nas czarował w Klingenthal, no to mylą się, bo już w Engelbergu zmiana warty. Ilja Mizernych przejął pałeczkę i to on tutaj zdobył kolejne w tym sezonie punkty dla Kazachów. To może być dla nich też życiowy sezon, jeśli chodzi o Puchar Narodów, a także któregoś z nich w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Tak już puentując ten odcinek i wybiegając myślami trochę do turnieju czterech skoczni, to trzeba powiedzieć, że mamy naprawdę fajną czołówkę z kilkoma mocnymi postaciami. Jest w tej grupie Polak, Kacper Tomasiak oczywiście. Dlatego myślę, że na ten turniej nikogo specjalnie zapraszać nie trzeba będzie, bo wcale to nie jest takie pewne, że Domen go wygra w cuglach. Nie jest też pewne, że Ryoyu go wygra w cuglach.
Naprawdę, wydaje mi się, że każdy konkurs będzie przynosił wyskoki kilku innych postaci, a kilka będzie schodziło trochę niżej. Będzie się to cały czas rotowało tak jak w tym sezonie, więc myślę, że może być taka walka jak do ostatniego skoku w ostatniej edycji w Bischofshofen, tylko że na szczęście między kilkoma reprezentacjami, a nie tylko w tym austriackim nudnym sosie, z czego ja się cieszę. Mam nadzieję, że Wy też się cieszycie. A na razie cieszcie się czasem świąt, odpocznijcie, zjedzcie coś dobrego, nie myślcie o skokach. Na to jeszcze przyjdzie czas, bo przed nami naprawdę piękny okres, który ja kocham. Turniej Czterech Skoczni to jest dla mnie turniej y, życia, najważniejszy tydzień w każdym roku, impreza, którą po prostu uwielbiam od dziecka i pewnie będę lubiał do śmierci. Dobrze, bo się trochę zapatetycznie zrobiło. Trzymajcie się, pewnie słyszymy się gdzieś po niemieckiej części turnieju. Tak myślę, że wtedy coś nagram dla Was dłuższego. Pamiętajcie, że jesteśmy także na TikToku, Instagramie, linki w opisie, tam wbijajcie, obserwujcie. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz, wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Pa, pa!